Czy ma szansę ten <laughs> ostatni? Ten gościu jest chyba jakiś nie ten tego.
Witam, witam serdecznie, dwudziestego czwartego maja, ostatnia szansa, żeby się zapisać jeszcze na turniej, który będzie jutro organizowany przez E S L za pośrednictwem, za pośrednictwem E S L przez Supercell oczywiście. trzysta czterdzieści tysięcy jest w sumie do wygrania. Jak nie wiecie, jak wygrać, to już was zapraszam. Tu możecie wejść spokojnie i zobaczyć. Wchodzicie na news, wczytujecie wcześniejsze wiadomości. Trzeba mieć oczywiście T H pięć, zaraz wszystko wam o tym powiem. No i tutaj wchodzicie na ten pościg, klikacie i powinna wam się otworzyć strona informacyjna o całym konkursie, a żeby się zarejestrować, trzeba nacisnąć tutaj Register here i tutaj możecie wejść i powinno się wam wystawić taki obraz. Ja już tutaj miałem przy-, wcześniej przygotowane. Taka plansza powinna, takie, takie coś wam się powinno pojawić. Musicie mieć Town Hall level pięć, czyli ratusz levelu pięć. Musicie mieć skończone osiemnaście lat. No i musicie mieć oczywiście zespół pięcioosobowy, być zarejestrowani, musicie wpisać tutaj wszystkie dane. I to musi wyglądać mniej więcej tak, jak ja wam pokazuję, gdzie tutaj ten check-in jest na szaro podkreślony i on się zmieni na żółty albo niebieski dopiero w momencie przed zapisami, yy, który trzeba kliknąć. I to by było tyle, jeśli chodzi o to. To już wracamy do tego, yy, T H pięć. Yy, dało się to zrobić w kilka dni, zajęło to odrobinę czasu oczywiście. Natomiast w sumie, yy, natomiast w sumie, yy, żeby wszystko wymaksować, zajmie to zdecydowanie więcej czasu. Słuchajcie, ja wam pokażę, ja wam pokażę wojnę zaraz, e, jak którą zrobiliśmy. Wbrew pozorom, zrobienie T H pięć przez T H pięć w klanie level jeden, gdzie nie możecie dostawać do C C maksymalnych jednostek, nie jest wcale takie łatwe. Okazuje się, że jest to trudniejsze, niż się by wydawało. My wygraliśmy obydwie wojny, to nie znaczy, że było łatwo. Zrobiliśmy też tutaj ataki po jedną gwiazdkę, a w sumie będą tylko pojedyncze ataki. Pamiętajcie, tylko pięć ataków będzie można zrobić tak naprawdę podczas mistrzostw, więc będzie to, myślę, bardzo trudne i bardzo mało trzech gwiazd będziemy mogli zobaczyć. Ja tutaj zrobiłem jeden atak na trzy gwiazdki i jeden zrobił Janek. No i myślę, że warto jest to pokazać. Mamy całkiem dobry zespół, ale powiem wam, że dla nas jest to coś nowego. Tu jest oczywiście C C, które trzeba wyciągnąć. C C nie da się ukryć. C C zawsze będzie gdzieś tak mniej więcej w części środkowej. Yy, cokolwiek byśmy robili w tej bazie, no nie da się jego ukryć, więc yy, trzeba dobierać dobre jednostki. Ja wam do końca nie będę podpowiadał, bo każdy sobie musi sam przetestować, jakie C C lubi. Ale trzeba to zrobić w taki sposób, żeby je wyciągnąć, bo jeśli będziecie atakować balonami lub czymś innym i tutaj będzie C C yy, innego levelu, naprawdę mogą być duże problemy. Same C C pozwala właściwie rozbić taką wioskę.
Również jak macie mocne C C, macie maksymalne balony, to te balony potrafią zrobić. Zobaczcie, co ja tutaj zrobiłem. Tutaj mam bardzo przemyślany plan miałem, żeby te balony, które wejdą na tą wieżę Wizard Tower, one najprawdopodobniej złapią pomarańczowe bomby, a te drugie dopiero będą latać. Tu mamy cel, tu mamy cel i tu mamy cel. Rozdzieliłem te balony tak, żeby każda z tych grup balonów poradziła sobie z daną defensywą. Przy okazji wyłapała e, wszystkie balony, które są. Jeśli bym rzucił naraz te wszystkie balony, to niestety nie byłoby szans, bo one by zginęły od tych dwóch, róż, e, dwóch czerwonych bomb, od tych baloników. One bez problemu niszczą balony na tym levelu. I to właściwie przyspieszymy ten atak, bo te baloniki, one bardzo dużo zajmuje czasu, żeby zniszczyły. Tutaj jeszcze przeżyło dwóch barbarianów, a ten jeden, ten jeden przeżyje na samym końcu. Zaraz zobaczycie. Te balony oczywiście one latają na sam koniec. I czy ostatni barbarian zginie? Tamte bal- te balony sobie już poradzą z końcówką i teraz zobaczcie. Czy ma szansę ten <laughs> ostatni? Ten gościu jest chyba jakiś nie ten tego, jest albo nieśmiertelny, albo coś jest z nim nie tak. Lecą do niego balony i jedna sekunda, koniec, zniszczona baza. Ten gościu przeżył, miał farta, powinien zagrać w totolotka. A teraz jeszcze jeden atak, jeszcze jeden szybciutki atak. Te ataki na T H pięć nie zajmują dużo czasu i nie ma co tutaj właściwie dużo opisywać, ale są pewne warte rzeczy wspomnienia. Tutaj jest zupełnie inny typ bazy, zobaczcie, tu jest baza. Tu jest zupełnie inny typ bazy, zobaczcie, tu jest baza, która ma te boby wystawione jeszcze, żeby dodatkowo zająć czas. Ja wiem, czy to jest tego wielki sens. Zdecydowanie jest to przydatne dla tych, co mniej ogarniają ataki, dla tych, co ogarniają, dadzą tam cztery archery i te kopalnie zostaną zniszczone, a przy okazji więcej procent zniszczeń będzie zrobiony. To prawda, to się muszę zgodzić. Natomiast zobaczcie, jak ta baza została zaatakowana przez Jano. I tutaj też będą balony, trzy gianty, zupełnie, no troszkę inaczej niż ja. Zobaczcie, są wizardy z giantem, które idą. Balony są już wypuszczone. Wszystko jest jakby puszczone naraz. Trzy balony i jeszcze gianty zostały. Teraz gianty zostały wypuszczone. Bardzo dziwna dla mnie strategia, której do końca sam nie ogarniam. Trzeba mieć tutaj troszkę farta. Te balony się, wszystko jest wypuszczone w tą stronę. One się rozdzieliły, ale nie dały rady. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Te balony lecą, one już zniszczyły Wizard Tower, więc te gianty, one bardzo długo tutaj będą żyły. Te balony jeszcze niszczą ostatni latający cel w tym jakby kwadrancie, w tym jednym prostokącie. Niszczą kolejny A O E, czyli już jest mortar zniszczony. No i w tym momencie te ta, y, Archer Tower cały czas strzela w te gianty, te balony, dlatego że nie ma pułapek tam, one sobie swobodnie latają i niszczą tą całą wioskę. Tak to wyglądało mniej więcej. Natomiast te ataki nie są łatwe. Bardzo łatwo, bez tego maksymalnego C C zrobić jest y, pojedynczą gwiazdkę albo dwie gwiazdki. Najłatwiej jest zrobić jedną gwiazdkę albo zero. Ale rzeczywiście trzeba trochę pokombinować, jak to poatakować. No i tutaj jest jeden przykład ataku, który można użyć.
Bez problemu. Oczywiście warto mieć wymaksowanego pioruna na levelu czwartym, który niszczy świetnie C C. No i wszystko jest tutaj wymaksowane już. Ta całe wojsko, które widzicie, to jest kompletnie wymaksowane wojsko. Ja jeszcze nie mam pioruna na maksymalnym levelu, ale na jutro powinien się zrobić. No i zobaczymy. I to by było tyle. Pamiętajcie, E S L, E S L na was czeka, pięć tysięcy do wygrania, więc jeśli macie ochotę, zasuwajcie szybciutko. Powodzenia wszystkim. Jutro godzina piętnasta w Polsce zapisy. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa!